Reiki i bioenergoterapia. Co to jest, jak działa i przede wszystkim czy faktycznie pomaga na różne dolegliwości oraz schorzenia. Ja nazywam się Daniel Domaradzki, jestem dyplomowanym mistrzem reiki oraz bioenergoterapeutą, a w tym odcinku porozmawiamy sobie o medycynie energetycznej i uzdrawianiu energią, zwanym także uzdrawianiem pranicznym. Zapraszam na materiał. Bioenergoterapia, inaczej medycyna energetyczna, jest to rodzaj medycyny alternatywnej, niekonwencjonalnej i zarazem praktyka, która wywodzi się głównie z Dalekiego Wschodu, ale nie tylko. Medycyna energetyczna, czyli bioenergoterapia, uwzględnia takie praktyki jak na przykład reiki, uzdrawianie praniczne, czy też uzdrawianie energią ki, a nawet i akupunktura, która również bazuje na uniwersalnej życiowej energii. Z tym, że sama akupunktura wywodzi się z tradycyjnej medycyny chińskiej i tam używa się nieco innych pojęć. Na przykład zamiast mówić prana, jak to się mówi w Indiach, czy też energia ki, jak to się mówi w Japonii, mówi się po prostu energia chi. Niemniej jednak wszystkie te koncepcje oraz terminy odnoszą się do jednego, czyli właśnie życiodajnej, uniwersalnej energii życiowej. Metody i systemy uzdrawiania energią bazują na tym, że uzdrowiciel, który jest osobą wykwalifikowaną oraz przeszkoloną w uzdrawianiu energetycznym, wykorzystuje manipulację energią życiową do wpływania na aurę, czyli pole energetyczne, zwane także biopolem, oraz czakry, czyli centra energetyczne w ciele pacjenta. Pomaga on równoważyć przepływ energii ki, chi, czy też właśnie prany i za pomocą różnych technik uzdrawiania pranicznego powoduje, że ten przepływ energii pozostaje zrównoważony. Uzdrawianie energią obejmuje na przykład oczyszczanie aury, zdejmowanie blokad energetycznych, udrażnianie meridianów czy też nadi, które są po prostu kanałami energetycznymi i pozwala to na przywrócenie duchowej równowagi w organizmie pacjenta. Sama ki, czyli energia życiowa, jest czymś w rodzaju duchowego, eterycznego odpowiednika krwi. Jeżeli natomiast przyjrzymy się nadi, meridianom, czy też po prostu kanałom energetycznym, to można powiedzieć, że są one takimi duchowymi naczyniami krwionośnymi. Jeżeli natomiast przyjrzymy się czakrom, czyli centrom energetycznym, to w tym wypadku mówimy o duchowej manifestacji organów wewnętrznych.
Czyli podobnie jak ciało jest wyposażone w organy, naczynia krwionośne i cały organizm, który zawiera także skórę, to tutaj mamy centra energetyczne, szlaki czy też kanały energetyczne, no i też aurę zwaną także biopolem. Sama energia krąży w ciele każdego człowieka niczym właśnie krew, wpływając na pracę centrów energetycznych. Te centra energetyczne są związane z pewnymi funkcjami życiowymi, nie tylko fizycznymi, ale również i mentalnymi. Na przykład w systemie 7 czakr znanym z Indii mamy 7 centrów energetycznych, a każdy z nich reprezentuje inny aspekt życia. Mamy na przykład czakrę podstawy, która nazywa się w sanskrycie Muladhara i ta czakra jest związana ze zdrowiem fizycznym oraz poczuciem bezpieczeństwa. Mamy także czakrę korony, która jest zlokalizowana na czubku głowy i w sanskrycie nazywa się Sahasrara. Ta czakra jest związana ściśle z rozwojem duchowym i oświeceniem. Mamy także inne czakry, na przykład czakrę serca, która jest czakrą czwartą, czyli znajduje się w połowie, pośrodku wszystkich innych czakr, ma kolor zielony i odpowiada, jak można się domyśleć, narządowi serca, ale nie tylko. Praca tej czakry odpowiada również za radość, zadowolenie z życia i przede wszystkim miłość do samego siebie oraz otaczającego nas świata. Nie mówimy tutaj jednak o miłości romantycznej. Mówimy tutaj o akceptacji tego, co się dzieje dookoła nas, także osoby, które mają zaburzony przepływ w czakrze serca i blokady energetyczne uniemożliwiające jej prawidłową pracę, często borykają się z traumami emocjonalnymi oraz z problemami związanymi z samoakceptacją. Poprzez intencjonalną manipulację energią w danych czakrach jesteśmy w stanie wpłynąć na różne sfery życia pacjenta. To znaczy, gdy przychodzi do mnie osoba, która cierpi na przykład na zaburzenia libido i medycyna konwencjonalna oraz wdrożenie zdrowych nawyków do swojego życia po prostu nie pomaga, to w tym wypadku można spróbować terapii energią, czyli po prostu bioenergoterapii. W takim wypadku usuwam blokady energetyczne zlokalizowane w czakrze sakralnej zwanej Swadhisthana, która właśnie odpowiada m.in. za libido, ale także za parę innych rzeczy, w tym na przykład kreatywność. Wykrywając i usuwając negatywne złogi energetyczne, które uniemożliwiają prawidłową pracę organu duchowego, jestem w stanie przywrócić równowagę w ciele takiego osobnika. Oznacza to tyle, że po mniej więcej kilku do kilkunastu sesji bioenergoterapii spodziewamy się poprawy zdrowia w danej sferze życia. W tym wypadku chodzi o sferę seksualną.
Jeżeli mowa natomiast o pacjentach, którzy mają problemy z czakrą serca, tutaj często jest problem z negatywnymi emocjami. Mogą to być ludzie, w których sercach gości strach, nienawiść, żal, czy też po prostu nadmiar stresu. Za pomocą manipulacji energią jestem w stanie oczyścić tę czakrę i wyrównać przepływ energii w tym centrum energetycznym. To pozwala na uwolnienie się od negatywnych emocji i schematów myślowych, które powodują przykre dolegliwości psychosomatyczne. Medycyna energetyczna nie służy jednak tylko do uzdrawiania innych. Techniki reiki oraz bioenergoterapii można z powodzeniem wykorzystywać na sobie. Na przykład ja stosuję je do uspokojenia się w momencie, kiedy jestem nadmiernie zdenerwowany i wyraźnie widzę, że mi to po prostu nie służy, albo gdy jestem zmęczony czy też zdekoncentrowany, to wykorzystuję techniki manipulacji energią, aby pobudzić swoje centra oraz szlaki energetyczne do prawidłowej pracy i aby doenergetyzować się, co pomaga mi zwiększyć klarowność mentalną. To bywa niezwykle przydatne, na przykład wtedy, gdy mam zamiar nauczyć się czegoś relatywnie trudnego albo po prostu wykonuję pracę intelektualną. Oprócz tego jestem także osobą aktywną sportowo. W tym wypadku mogę wykorzystać techniki pracy z energią do tego, aby dodać sobie fizycznych sił witalnych. W skrócie oznacza to, że gdy jestem po prostu zmęczony albo się nie wyspałem, to mogę zastosować techniki medytacji z energią ki czy też praną, to jest jedno i to samo, tylko inne nazewnictwo, do tego, aby dodać sobie więcej krzepy fizycznej i wykonać efektywniejszy trening. Jeżeli chodzi o systemy takie jak reiki, tutaj posługiwanie się nimi jest troszeczkę bardziej ustrukturyzowane niż w po prostu bioenergoterapii czy też medycynie energetycznej. To znaczy, jeżeli ktoś posługuje się reiki, to zazwyczaj mowa tutaj o adepcie reiki. I teraz reiki są trzy główne stopnie. Stopień pierwszy, drugi oraz trzeci. Stopień pierwszy polega na otrzymaniu inicjacji od mistrza reiki i osoba, która posiada taki pierwszy stopień w systemie Usui Reiki, jest w stanie pracować nad własną energią i uzdrawiać sama siebie. Następnie mowa o stopniu drugim. Drugi stopień reiki umożliwia formalną pracę z innymi ludźmi, czyli po prostu uzdrawianie innych. Następnie mamy trzeci poziom reiki, czyli poziom mistrzowski.
W tym wypadku dana osoba zyskuje tytuł mistrza nauczyciela reiki i jest upoważniona do nadawania tytułów mistrza, adepta oraz ucznia reiki innym osobom. Czyli może po prostu prowadzić kursy, zajęcia reiki, uczyć tej praktyki i przede wszystkim dawać innym inicjację w tym systemie. Oryginalna forma reiki, czyli Usui Reiki, zostało wynalezione przez osobę, która nazywała się Mikao Usui i wywodzi się z Japonii. Medytując na szczycie góry, Mikao Usui doznał wizji mistycznych i przedstawił swoje koncepcje innym ludziom. Niedługo później zaczął pracować z uniwersalną energią życiową i nazwał ją reiki. Z biegiem czasu powstały jednak inne systemy i odłamy reiki. Na przykład jednym z nich jest system Kundalini Reiki, w którym również jestem mistrzem. Ten system z kolei skupia się głównie na pracy z wężową energią Kundalini, co pomaga zwiększyć przepływ energii w ciele adepta i sprawić, że jego energia staje się znacznie silniejsza. To z kolei intensyfikuje wszystkie doznania oraz przede wszystkim skuteczność praktyk stosowanych przez danego adepta, niezależnie od tego, czy osiągnął inicjację mistrzowską, czy jest dopiero adeptem. Po prostu inicjacje w różnych systemach reiki wzajemnie pozytywnie na siebie wpływają. To powoduje, że osoba, która została inicjowana w więcej niż jednym systemie reiki i umie się posługiwać kilkoma lub też kilkunastoma różnymi technikami wywodzącymi się z różnych systemów, jest po prostu bardziej wszechstronna. Niemniej jednak należy zauważyć, że sama praca z energią opiera się głównie na praktyce. To znaczy niezależnie od tego, kto ile sobie wymyśli różnych systemów uzdrawiania energią, wszystko tak naprawdę wywodzi się z jednej prostej rzeczy. Ze źródła czy też od Boga, w zależności od tego, jakiej terminologii kto używa. Rozchodzi się tutaj o absolut, który gospodaruje uniwersalną energią życiową obecną w każdym z nas. To znaczy każdy z nas jest częścią tego absolutu i każdy z nas posiada w sobie uzdrawiającą energię. Dzięki temu każda osoba, nawet bez konieczności inicjowania się w różnych systemach reiki, jest w stanie nauczyć się bioenergoterapii, jeśli tylko poświęci odpowiednią ilość praktyki W pracę nad sobą. Techniki medycyny energetycznej pomagają głównie na dolegliwości psychosomatyczne. To znaczy na przykład w przypadku osoby znerwicowanej, która skarży się na kołatanie serca, ale jest fizycznie zdrowa, reiki i bioenergoterapia mogą przynieść tutaj ulgę. Podobnie ma się sprawa, gdy chodzi o inne problemy. Na przykład u osób, które są mocno dotknięte poczuciem głębokiego żalu czy też wstydu, może pojawiać się częste i nieprzyjemne uczucie ściskania w klatce piersiowej. Jednakże po specjalistycznych testach lekarskich, przeprowadzonych oczywiście przez personel medyczny, okazuje się, że dana osoba jest zdrowa. Tutaj stosując zabiegi uzdrawiania energią w postaci właśnie bioenergoterapii czy też technik reiki, można zniwelować takie negatywne symptomy, udrażniając daną czakrę oraz sąsiadujące jej kanały energetyczne, co umożliwia prawidłowy przepływ energii i prowadzi dalej do autoregulacji organizmu. Czyli po prostu organizm zaczyna sam regulować swoją pracę i odzyskuje utraconą wcześniej równowagę. Takie zabiegi uzdrawiania energią są zazwyczaj wykonywane raz do kilku razy w miesiącu. Na przestrzeni kilku do kilkunastu sesji pomagają one diametralnie zmienić swoje samopoczucie i przede wszystkim uzdrowić schorowane ciało. Nie tylko te fizyczne, ale także i ciało mentalne, nasze ciało duchowe. Uzdrawianie energią nie jest wyłącznie narzędziem, które umożliwia poprawę zdrowia psychofizycznego. Jest to przede wszystkim narzędzie służące do rozwoju duchowego. To znaczy udrażniając kanały energetyczne, dostrajając i aktywując czakry oraz przede wszystkim pozbywając się złogów negatywnej energii ze swojej aury, czyli ze swojego biopola, zbliżamy się bliżej do Boga, który jest źródłem naszego istnienia. To pomaga nam rozwijać się duchowo, nie tylko jako ludziom, ale przede wszystkim jako istotom boskim. Jeżeli chodzi o mnie, to jako uzdrowiciel, czy też po prostu bioenergoterapeuta oraz mistrz reiki, wykonuję sesję reiki, korzystając ze specjalnej kozetki, która służy mi także do masażu sportowego. Tę kozetkę możecie zobaczyć zaraz za mną, stoi mniej więcej tutaj. Zazwyczaj kładę na niej swoich pacjentów i przechodzę do zabiegu. Najpierw zadaję pytania odnośnie tego, gdzie odczuwają dyskomfort, jak dokładnie się czują, z jakimi problemami do mnie przychodzą. Potem wprowadzam pacjenta w tak zwany trans, czyli stan głębokiej relaksacji. W tym stanie dana osoba jest zrelaksowana i otwarta na pozytywne sugestie oraz uzdrawiającą energię życiową.
Następnie rozbudzam swoją wewnętrzną energię i wykorzystuję ją do tego, aby przeskanować ciało pacjenta, zidentyfikować blokady oraz złogi negatywnej energii i udrożnić zablokowane czakry. Korzystając ze specjalistycznych technik, uzdrawiam ciało energetyczne, czyli duchowe, oraz ciało fizyczne wraz z ciałem emocjonalnym pacjenta. Dzięki temu można mówić o pełni integracji przeżyć duchowych oraz mentalnych i fizycznych. To znaczy, że po prostu nie tylko znika fizyczny ból w postaci np. bólów głowy, ale także i przede wszystkim uwalniane są negatywne energie, które zaburzają rozwój duchowy oraz negatywne emocje, które wpływają negatywnie na rozwój osobisty. Dzięki temu dana osoba czuje się wolna, spełniona i przede wszystkim zdrowa. Leczenia energią można dokonywać zarówno stacjonarnie, jak i na odległość. Jeżeli chodzi o leczenie na odległość, to tutaj są dwie główne formy. Pierwsza to zwyczajny przekaz energetyczny, który można porównać do modlitwy. Druga to praca indywidualna 1 na 1, na przykład podczas połączenia przez telefon lub wideokonferencję. Jeżeli chodzi o mnie, to osobiście preferuję łączyć się ze swoimi pacjentami przez kamerę, dzięki czemu jestem w stanie poprowadzić zdalnie pełną sesję medytacji z uzdrawiającą energią oraz bioenergoterapii. Pomaga mi to po prostu lepiej wczuć się w pracę i sprawia, że sesje są efektywniejsze. Jeżeli czujesz, że medycyna konwencjonalna Ci nie pomaga i chciałbyś spróbować uzdrawiania leczniczą energią życiową, to w tym wypadku możesz udać się właśnie na taki zabieg reiki czy też sesję bioenergoterapii. W tym celu możesz zapisać się do mnie, klikając w przypięty link znajdujący się na dole ekranu. Link przeniesie Cię na moją stronę internetową, która zawiera wszelkie niezbędne informacje odnośnie leczniczych sesji reiki i bioenergoterapii, gdzie będziesz mógł zabukować sesję 1 na 1 ze mną. Jeżeli natomiast zdarzyłoby się, że będziesz miał jakiekolwiek dodatkowe pytania, to możesz skorzystać z formularza kontaktowego znajdującego się na mojej stronie internetowej, co pomoże Ci wysłać wiadomość bezpośrednio do mnie, bez obawy, tego nie czyta nikt inny poza mną, albo zadać takowe pytanie na dole w sekcji komentarzy właśnie pod tym filmem. Na dzisiaj to by było na tyle. Życzę udanego dnia i do zobaczenia następnym razem.